Dobry wieczór Państwu. Witam bardzo serdecznie na konferencji po meczu Śląsk-Wrocław Legia Warszawa. Przed Państwem trener zespołu gości pan Henning Berg. Na prośbę trenera rozpoczniemy od pytań. Ja będę pomagał przy tłumaczeniu, jeśli będzie taka potrzeba. Bardzo proszę o pierwsze pytanie do naszego gościa. Nie ma pytań? Niemożliwe. Are you happy with the result?
Not really, because when you are 1-0 up and you play against 10 men, you expect to win the game. We should have made sure that we won the game from that position, even though before the game 1-1 would not be a bad result. We scored a away goal, but we were in a good position to win the game, and we had chances to score more. And of course, the goal we conceded is not the way we'd like to concede goals. That was sloppy defending and should not happen at this level. So we are not happy with that, but we are still in the round. We scored an away goal, and we're looking forward to the next round, next game.
Pytanie było o to... Aha, przepraszam, pytanie było po polsku, tak, więc każdy <laughs> zrozumiał, przepraszam. Nie jesteśmy zadowoleni z tego wyniku, kiedy strzela się jako pierwsza drużyna gola i co więcej gra się przez pewien czas z przewagą jednego zawodnika, to ma się nadzieję, że wygra się ten mecz. Na pewno w kontekście tego wyniku ważna jest bramka zdobyta na wyjeździe. Legia miała szansę strzelić więcej goli, ale to się nie udało. Jeśli chodzi o straconego gola przez Legię, to nie powinno się to wydarzyć w ten sposób, nie na tym poziomie, ale tak jak trener powiedział wcześniej, gol na wyjeździe zawsze, zawsze jest ważny i trener czeka na mecz rewanżowy w Warszawie. Michał Zachodny, bardzo proszę.
Ja mam dwa pytania do trenera. Po pierwsze, czy trener
Two questions. First, what can you tell about referee? And second, don't you think that Śląsk was better today?
Well, is the referee, I don't know, it was okay. It's a difficult game to referee because of the, it was a difficult game to referee. And I don't know all the reasons for everything, but he has to make his decision there. So I'll have to speak to Ivo and ask him a little bit about why, especially the first booking. I'm not too sure why, but we'll find that out and see if there's possible to do anything. But in terms of the game, I think we had quite good control. I think we could have scored more goals. I think Śląsk put us on a little bit of pressure early second half, and then with their men being sent off, the game changed a little bit. But I still think that we could be dangerous to score more goals. And we had opportunities with chances and play which could have created even bigger chances. So it was an okay game for us. But of course, we don't like to concede the goals we did. And we should have made sure we stayed with 11 players on the pitch.
Jeśli chodzi o pierwsze pytanie o pracę sędziego, to trener powiedział, że było to trudny mecz do sędziowania. Nie rozumie wszystkich powodów, wszystkich decyzji trenera. Trener nie jest pewny szczególnie tej sytuacji, przy której, jak rozumiem, Vrdoljak otrzymał pierwszą żółtą kartkę. Będą jeszcze analizować tą sytuację i zastanowią się, czy można coś z tym zrobić. Jeśli chodzi o drugie pytanie, o to, czy Śląsk był lepszy, kontrolowaliśmy grę, mogliśmy strzelić więcej bramki. Na początku drugiej połowy Śląsk zaczął naciskać, ale to skończyło się po czerwonej kartce. Legia miała swoje okazje, swoje szanse na kolejne gole. Jak się wyraził trener, to był mecz ok, czyli dobry mecz. No i ponownie trener nawiązał do sytuacji ze straconą bramką przez Legię, że takie sytuacje nie powinny się wydarzać. Andrzej Lewandowski, bardzo proszę.
To skoro trener nie jest pewny tej kartki Vrdoljaka, to czy nie zadrżało mu serce przy faulu Rzeźniczaka, który mógł teoretycznie się skończyć czerwoną kartką od razu? To jest pierwsze pytanie. I drugie pytanie, jak widzi przed meczem z Ajaxem boki swojej obrony? No bo Broź zawalił bramkę, natomiast Guilherme był, zwłaszcza w pierwszej połowie, parę razy objeżdżany dość łatwo przez Flavio Paixão.
<clears throat> First question was about Rzeźniczak. Don't you think that he deserved red card also? And second question about your defense, about your left and right defender before game with Ajax.
Well, I don't think Kuba deserved the Rzeźniczak deserved the red card. For Ajax, it's 1 week. We will play Jagiellonia next week on Sunday, so we think about that first.
Okay. Tak, pierwsze pytanie, czyli że nie zasłużył na czerwoną kartkę. Najpierw mecz ligowy z Jagiellonią, dopiero potem kwestia Ajaxu. Czy mamy jeszcze pytania do trenera Berga? Jeśli nie, to bardzo dziękuję. Zapraszam za kilka minut na drugą część konferencji.